Młody antropolog, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku wyrusza w swoją wielką wyprawę do Papui, niestety z niej nie wraca. Wedle wielu opinii zostaje tam bardzo brutalnie pozbawiony życia i spożyty przez miejscowych mieszkańców. Moje drogie, moi szanowni, witam, witam Was serdecznie i gorąco w najnowszym odcinku na naszym kanale. Jestem przeszczęśliwy, że jesteście z nami. Oczywiście witam serdecznie i gorąco tych, którzy zasubskrybowali kanał dawnotemu i witam także serdecznie i gorąco tych, którzy jeszcze tego nie uczynili, ale do Was mam gorącą prośbę, byście poświęcili dosłownie trzy sekundy czasu i kliknęli w odpowiednie pole i wtedy staniecie się członkami wielkiej rodziny subskrybentów kanału dawnotemu. Ale nade wszystko witam szanownych patronów, którzy spoglądają z pewnością teraz na nas. No i jeżeli do nich chcecie dołączyć, to musicie powędrować na platformę Patronite. Tam bez trudu odnajdziecie kanał dawnotemu. Moi drodzy, dziś odcinek, który jest poświęcony młodemu człowiekowi, pełnemu życia, pełnemu wigoru, pełnemu zapału, człowiekowi, który chciał realizować swoje pasje, pasje antropologiczne, ale jednocześnie człowiekowi, który został prawdopodobnie w dość bestialski sposób pozbawiony życia i, co najważniejsze w dzisiejszej opowieści, zjedzony przez ludność, do której się udał. Ale całej historii pikanterii dodaje fakt, że tenże młody człowiek miał na nazwisko Rockefeller i był spadkobiercą, jak słusznie stwierdzacie, wielkiej fortuny rodziny Rockefellerów. Bowiem dzisiejsza opowieść dotyczyć będzie Michaela Rockefellera, którego śmierć w dalekich, dalekich krainach, które badał, do dziś wzbudza wiele, wiele znaków zapytania. Zacznijmy zatem tę opowieść naturalnie od początku. Michael Rockefeller to świeżo upieczony absolwent Wydziału Antropologii Uniwersytetu Harvarda. No zresztą samo to, jaką uczelnię skończył, już może świadczyć o tym, z jakiej rodziny pochodził, bo jak wiecie, na Uniwersytet Harvarda jest się szalenie ciężko dostać, ba, to po pierwsze, a po drugie studia tam są naprawdę drogie. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym wyrusza na zlecenie swojego ojca, również wysoko postawionego polityka, do Papui.
No i tak zaczyna się nasza dzisiejsza opowieść. Michael Rockefeller rodzi się osiemnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku jako piąte i ostatnie dziecko Nelsona i Mary Rockefellerów. Był trzecim synem z siedmiorga dzieci Nelsona i, co ciekawe, miał siostrę bliźniaczkę o imieniu Mary. Moi drodzy, przejdźmy krok dalej, ponieważ wspomnieć musimy o tym Uniwersytecie Harvarda, o którym napomknąłem już na początku. Nie dość, że dostał się na Uniwersytet Harvarda, nie dość, że stać go było na to, by tam studiować. Oczywiście, no, samo nazwisko mówi wiele, więc było stać z pewnością. To studia na tym bardzo prestiżowym uniwersytecie Michael Rockefeller kończy z wyróżnieniem. Uzyskuje tytuł licencjata z historii i ekonomii. Natomiast służy także przez sześć miesięcy w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym jako szeregowy w Armii Stanów Zjednoczonych. No i wspomnieć trzeba słów kilka o jego ojcu, bowiem Nelson Rockefeller w tamtym czasie był burmistrzem Nowego Jorku, więc naprawdę osobą bardzo, ale to bardzo wysoko postawioną w, na szczeblach amerykańskiej polityki. Dodać należy, że w późniejszych latach Nelson Rockefeller zajmował jeszcze bardziej eksponowane stanowisko, mianowicie był wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. No ale jest wtedy burmistrzem Nowego Jorku i polecił swojemu synowi, Michaelowi, aby ten zgromadził kolekcję sztuki plemiennej do ufundowanego wtedy przez rodzinę Rockefellerów nowojorskiego Metropolitan Museum of Art. Wiedział, że syn jest zafascynowany antropologią i no, wiedział, że syn chce wyruszyć w świat, by badać nieznane ludy i nieznane tereny. No i chciał także, by syn zdobył dla Nowojorskiego Muzeum Sztuki yy, pewne artefakty, które wzbogaciłyby kolekcję tegoż muzeum. Po mm, kilku miesiącach, które Michael spędził w Dolinie Baliem, pojechał na południe, na południe wyspy ku wybrzeżu Morza Arafura. I to tamte tereny były jak gdyby w największym zainteresowaniu młodego antropologa Rockefellera. To tereny, które zamieszkiwane były i są w dalszym ciągu przez plemię Asmatów. To plemię cieszy się do dnia dzisiejszego opinią najbardziej wyrafinowanych rzeźbiarzy Oceanii, ale niestety z drugiej strony obok tej warstwy artyzmu, którą plemię Asmatów uprawia, do dzisiaj to plemię uznawane jest za jedno z najgroźniejszych na świecie, bowiem jest ono uznawane za największych łowców głów i kanibali. Moi drodzy, Wcześniej, zanim Michael podjął się tej dalekiej wyprawy, do kolekcji Rockefellerów trafiały przypadkowe dzieła z sztuki z terenów Papui, zbierane przez oficerów wojska, którzy tam urzędowali, urzędników kolonialnych, czy też nielicznych misjonarzy, którzy tam wyjeżdżali w tamte rejony i no, nielicznych stąd, że nielicznie wracali, bo wiemy, że wielu misjonarzy tam właśnie swoje życie kończyło. No i ustalenie pochodzenia tych eksponatów było bardzo często niemożliwe. Dlatego Michael postanowił zrobić coś, czego nikt przedtem nie dokonał. No, młody człowiek, przyznacie sami, pełen odwagi, pełen determinacji, no i trochę szalony, postanowił dotrzeć do samego źródła tego ludu, tego plemienia. Ruszył do tak zwanego jądra ciemności. Z pewnością czytaliście powieść Konrada. Jak relacjonował wtedy Michael Rockefeller swoje peregrynacje? Przeżywam tu niezwykle wyczerpujący, ale niezwykle ekscytujący czas. Asmat jest niczym wielka układanka, której elementy tworzą różne ceremonie i style artystyczne. Moje podróże pozwalają mi zrozumieć, choćby w powierzchowny, prymitywny sposób, naturę tej układanki. No właśnie, jak sami widzicie, z tych słów bardzo mocno wynika, że on był zafascynowany tamtejszym ludem, jak gdyby nie zwracając uwagi na to, że jest to lud niezwykle niebezpieczny. siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, kilka kilometrów od brzegu wybrzeża Casuarina, wzburzone fale przewróciły kilkunastometrowy katamaran. No i na pokładzie tego katamaranu był Michael Rockefeller oraz jego towarzysz, czyli holenderski antropolog René Wassing. No a także towarzyszyło im kilku lokalnych przewodników, którzy od razu po tym, jak katamaran przewrócił się, popłynęli wpław po pomoc. No, pomoc nie przychodziła i po pewnym czasie, kiedy ten katamaran dryfował sobie, dziewiętnastego listopada młody Rockefeller stwierdził, że no, musi coś zrobić i powiedział do Wassinga, a wiemy to z jego wspomnień: myślę, że dam radę. Myślę, że dam radę, to zdanie dotyczyło tego, że młody Rockefeller chciał dopłynąć do brzegu, by tam wezwać sam pomoc. Według Wassinga Rockefeller stworzył sobie tratwę z kanistra i zbiornika paliwa łodzi, która się przewróciła, wziął kompas i nóż, no i wyruszył na brzeg między siódmą a ósmą rano dziewiętnastego listopada sześćdziesiątego pierwszego roku.
No i moi drodzy, płynie sobie Rockefeller, jest młodym, świeżo upieczonym absolwentem uniwersytetu, jest wysportowany, płynie sobie, płynie i w pewnym momencie jego towarzysz, który pozostał na tym przewróconym katamaranie, traci go z pola widzenia. No, kilka kilometrów od tego przewróconego katamaranu do wybrzeża było, więc naturalną rzeczą było to, że straci go z pola widzenia. No i, i tutaj zaczyna się historia dramatyczna, bowiem Wassink, czyli ten holenderski antropolog, zostaje na drugi dzień uratowany. Gdyby Rockefeller został z nim, także zostałby uratowany. Ale młodego Michaela Rockefellera od tej pory nie widziano. Nie widziano pomimo długich, bardzo intensywnych poszukiwań. Rodzina Rockefellerów nie żałowała pieniędzy na to, by odnaleźć swojego spadkobiercę, swojego syna przede wszystkim, ale te poszukiwania, mimo tego, że zakrojone na szeroką skalę, nie przynosiły żadnych skutków. No i w tym momencie zaczynają się też mnożyć spekulacje. Nikt nie chciał uwierzyć wtedy, w sześćdziesiątym pierwszym roku, że młody, wysportowany Rockefeller po prostu utonął w dość płytkich wodach przybrzeżnych. Nie przechodziło to niektórym przez myśl. Natomiast pojawiały się teorie mówiące o tym, że Rockefeller padł ofiarą stworzeń, które żyły w tamtych wodach. Mianowicie jedni twierdzili, że został zaatakowany przez rekina. Inni z kolei twierdzili, że został zaatakowany przez jednego z potężnych słonowodnych krokodyli różańcowych, bardzo często spotykanych w wodach Papui Nowej Gwinei. Sugerowano także, że antropolog w otoczeniu tubylców, którzy go przyjęli do siebie, zaszył się w głębi dżungli, no albo właśnie, i tu pikanteria, zginął z ich ręki. Żaden z wariantów nie znalazł oczywiście oficjalnego potwierdzenia i w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym Michael Rockefeller oficjalnie, urzędowo został uznany za zmarłego. Ale teorie się mnożyły cały czas. Dodatkowo y, spekulanci i ci, którzy parali się teoriami spiskowymi, mieli co jakiś czas pole do popisu. Mianowicie chociażby wtedy, kiedy pod koniec lat siedemdziesiątych rodzina Rockefellerów wynajęła prywatnego detektywa, któremu w jednej z wiosek zamieszkiwanych przez plemię Asmatów udało się wymienić silnik do łodzi za trzy czaszki białych ludzi. No i właśnie ten prywatny detektyw zdobył trzy czaszki i usłyszeć miał od miejscowych, że są to szczątki jedynych trzech białych ludzi, jakich zabito i zjedzono w tym miejscu, w tej wiosce.
No i właśnie, czy jedna z tych czaszek należała do zaginionego młodego antropologa o nazwisku Rockefeller? Nie wiadomo. Przejdźmy dalej, ponieważ Rockefellerowie są w posiadaniu tych czaszek, ale nigdy nie zdecydowali się na ujawnienie, czy rzeczywiście jedna z tych czaszek to czaszka młodego Rockefellera, czy też nie. Prawdopodobnie przeprowadzili badania D N A. Natomiast no, nie chcieli się podzielić do dnia dzisiejszego ich wynikami. Wzmianki o śmierci młodego Rockefellera pojawiają się chociażby we wspomnieniach Tobiasa Schenbauma, który był kolekcjonerem sztuki i pod koniec lat siedemdziesiątych wiele miesięcy spędził na terenach Asmatów. I cóż on chociażby mówi na ten temat? No właśnie, podobno w jednej z tamtejszych wiosek spotkać miał wojowników, którzy przyznali się do udziału w zabiciu i zjedzeniu białego antropologa. Oczywiście ci miejscowi nie wiedzieli, że to antropolog, mieli się przyznać do zjedzenia białego przybysza. Biorąc pod uwagę to, że kultywowane są przez Asmatów tradycje mm, kanibalizmu, nazwijmy to wprost, wersja ta wydaje się być także bardzo wysoce prawdopodobna. Czyżby tam trafił młody Rockefeller? Kilka lat temu, zafascynowany legendą Rockefellera, amerykański reporter Carl Hoffman zaczął zgłębiać archiwalne materiały dotyczące okoliczności śmierci i poszukiwań zaginionego antropologa. No i moi drodzy, trzeba powiedzieć, że naprawdę się facet napracował. Przejdźmy krok dalej, bowiem badania skłoniły go do wyprawy w poszukiwaniu ostatnich żyjących świadków wydarzeń z roku sześćdziesiątego pierwszego. Miejscowi, którzy zgodzili się na rozmowę i którzy pamiętali tamten rok i tamte wydarzenia, potwierdzili najbardziej przerażającą wersję ostatnich chwil Rockefellera. Mianowicie przedstawili dziennikarzowi amerykańskiemu bardzo osobliwą inscenizację prezentującą śmierć tego antropologa. No, wedle wszelkich świadków, którzy wtedy jeszcze żyli, Rockefeller rzeczywiście dopłynął do brzegu, ale tam został pojmany przez miejscowe plemię i w ramach oficjalnej tamtejszej ceremonii został pozbawiony życia w dość brutalny sposób. Następnie został skonsumowany przez miejscową ludność. Czy tak było w rzeczywistości? Jest to w dalszym ciągu wielka tajemnica i myślę, że rąbka tej tajemnicy mogłyby ujawnić badania D N A tych wspomnianych przeze mnie trzech czaszek zdobytych przez wynajętego przez rodzinę Rockefellerów detektywa, ale na to ci jedni z najbogatszych Amerykanów do dzisiaj się nie zdecydowali.
Moi drodzy, jestem ciekawy Waszych opinii. Być może słyszeliście o innych historiach związanych z młodym Rockefellerem, który zaginął w tajemniczych okolicznościach w dalekiej Papui, i będę wypatrywał tych opinii w komentarzach pod tym odcinkiem. Zachęcam gorąco tych, którzy jeszcze tego nie uczynili, by zasubskrybować nasz kanał, a nade wszystko zachęcam Was wszystkich do tego, byście wypatrywali kolejnego premierowego odcinka z cyklu Dawno temu.